Trochę problem jest w was.
W nas, w mężczyznach.
W was, tak, w was jest problem.
No i się
Wie,
Przepraszamy
pokłócimy. No
e,
oczywiście,
i się pokłócimy.
słuchajcie, czasy są takie, że w tym momencie każdy zapierdziela, żeby mieć pieniądze.
wszystkie kobiety.
Taka jest prawda. Dużo pracujemy, szybko żyjemy, e, źle jemy, no generalnie jest no nieciekawie, nie? Bo nikt nie ma czasu i gonimy, ciągle za czymś gonimy.
Prawda.
Kobiety przy tym wszystkim zaczęły bardzo dużo obowiązków przejmować i też poszły do pracy. A wy, jak wracacie z pracy, macie o wiele cięższe prace zazwyczaj. Czy to są prace fizyczne, czy, czy typowo jakieś tam biurowe, myśleniowe, prawda? To umówmy się, wy zużywacie więcej energii na pracę niż kobieta. No chyba że kobieta wykonuje pracę fizyczną, ale to już zupełnie nie o tym mówimy. Generalnie wy macie więcej stresu na sobie, macie więcej obowiązków i więcej myślicie niż typowa kobieta. Kobiety wracają do domu i wy wracacie do domu. siedemnasta, tak? No i co ona robi? Ogarnia dzieci, biega, sprząta, coś tam, żeby to wyglądało, prawda? Bo my miałyśmy od dziecka wpajane, że w domu ma być czysto, mąż ma mieć zrobioną, e, zrobiony obiad, dwudaniowy najlepiej, posprzątane, wyprane, ugotowane, dzieci mają być ogarnięte i wiecie, no te czasy nie pomagają w niczym kompletnie, a wy wracacie z pracy i jesteście po prostu zmęczeni.